Witaj. W tym filmie zobaczysz, jak zainstalować w pasku bocznym widget o mnie. Wcześniej musisz sobie przygotować swoje zdjęcie. Dobrze by było, gdybyś już miał je wgrane do biblioteki mediów, ale to niekoniecznie. Wchodzimy w wyglądzie do widgetów. W widgetach, jak widzisz, masz taki widget o mnie. Przeciągasz go na pasek boczny i klikając na tą małą strzałeczkę otwierasz go. Wpisujesz tutaj nazwę, możesz ją zmienić, możesz wpisać o mnie, możesz napisać o autorze, możesz się przedstawić, to ja, podać swoje imię i nazwisko. Co tutaj umieścisz, to jest Twoja sprawa. Tutaj umieszczamy link do Twojego zdjęcia. Gdzie to, jak to zrobić, jak to znaleźć? Za chwilę Ci pokażę. Kiedy wejdziesz do biblioteki mediów, musisz poszukać swoje zdjęcie. Ja tutaj nie będę specjalnie jakiegoś zdjęcia wybierał. Kiedy zrobisz edytuj, otworzy Ci się okno, gdzie o tutaj na dole masz link. Ten link musisz skopiować i wkleić go tutaj w to miejsce. No a tutaj wpisujesz tekst, czyli kilka zdań, nie za dużo, kilka zdań o sobie. Kiedy to już zrobisz, klikasz zapisz, zapisuje się to, zamykasz i przechodząc do swojej strony, proszę, w pasku bocznym pokazuje się coś takiego. Czyli jest o mnie ta nazwa, którą wpisałeś, jest twoje zdjęcie, które wybrałeś i jest tekst, który wprowadziłeś. A więc nic trudnego, bardzo łatwo i bardzo szybko można to zrobić.